Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez problemy norweskiej premier, alkohol na imprezie dla niepijących i faceta, który pogryzł psa. Zapraszam. 31% wyborców, którzy w tegorocznych wyborach zagłosowali na partię konserwatywną, chce, aby norweska premier ustąpiła ze stanowiska szefowej tej partii. Z kolei 54% wyborców tego nie chce. Afera giełdowa zatacza coraz szersze kręgi. Chodzi w tej sytuacji o to, że mąż norweskiej premier w momencie, kiedy ta była norweską premier, czyli miała wpływ, realny wpływ na m.in. norweską gospodarkę, handlował akcjami spółek, w tym norweskich, i robił to wielokrotnie. I rzecz wypłynęła i teraz norweska premier niestety musi się gęsto tłumaczyć. Szef norweskiego parlamentu powołał specjalną komisję, która ma zbadać całą sytuację oraz spotkać się z szefami wszystkich norweskich partii, aby ustalić i wdrożyć w życie przepisy, które nie dopuszczą w przyszłości do takich sytuacji. Pojawiają się również głosy, że była premier 62-letnia Erna Solberg powinna w końcu sobie pójść na emeryturę. Powiem tak, w temacie afer klasy rządzącej Norwegowie i tak mogą się od nas uczyć. Gmina Bergen z okazji Światowego Dnia Świadomości Przedawkowania Alkoholu zorganizowała koncert, na którym to koncercie serwowany był alkohol. A jako że jest to taka sytuacja i takie święto, na koncercie było wiele osób, które z alkoholem mają problem i totalnie nie powinny go ani przyjmować, ani nawet wąchać. I oczywiście, że alkohol jest dla ludzi, a jeżeli ktoś nie ma z nim problem, to może spożywać tą, umówmy się, substancję. Jednak w przypadku takiego koncertu to jest jakby porównać to do imprezy z okazji upamiętnienia osób, które zostały zadźgane nożami. I na tym koncercie można by kupić noże do patroszenia i noże rzeźnickie. Jak podaje norweski Zarząd Dróg Krajowych, aż ponad połowa osób przystępujących do egzaminu teoretycznego na prawo jazdy nie zdaje go. Najlepsza sytuacja jest wśród osób młodych, czyli od 16 do 18 roku życia. Tam zdaje aż 69%. Z kolei u osób starszych od 41 do 50 zdaje go jedynie 32%. Dodatkowo, co jest ciekawostką, aż 20% osób w ogóle nie przychodzi na egzamin. Z kolei w czasie pandemii sytuacja była zdecydowanie lepsza, bo wtedy więcej czasu było na naukę i więcej czasu było w ogóle na różne rzeczy i wtedy zdawalność była dużo, dużo lepsza. A teraz reklama. Być może planujesz przyjazd do Norwegii, a być może w Norwegii już jesteś i twoje obecne zajęcie cię nie satysfakcjonuje, a twój zawód, który sobie wypracowałeś w Polsce, jest dużo, dużo lepszy i zarobki mogą być dużo, dużo lepsze. W takim przypadku złóż wniosek do HKDir o uznanie Twoich kwalifikacji, uznanie Twoich dyplomów w Norwegii. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to dobrze będzie, jeżeli skorzystasz z usług Multinor.
Link pod filmem. Telenor i norweska poczta ostrzega przed oszustami, którzy grasują na Facebooku i próbują wyłudzić twoje dane czy dostęp do konta, wysyłając często informacje lub SMS-y z linkiem. Jeżeli wejdziesz na ten link, to niestety przepadłeś. Także jeszcze raz, bo już wielokrotnie o to prosiłem, bądźmy rozważni i nie klikajmy na pałę we wszystko, co nam wysyłają. Mężczyzna zaatakował psa w Stavanger i tym razem nie był to policjant. Policja została wezwana przez przechodniów, ponieważ jeden z przechodniów, ale nie ten, który wzywał policję, wydawał się być pijany i był agresywny. Kiedy policja przyjechała na miejsce, ten agresywny zaczął uciekać. Na szczęście patrol był z psami i psy dogoniły tego gagatka. Niestety on zaczął je gryźć, kopać i ogólnie do psów był niemiły. I teraz, kiedy już został złapany, psy muszą zostać przebadane przez weterynarza. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia. Życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć!